Potrzebna będzie trzecia dawka? Szef Moderny wyjaśnia prezes Moderny, będzie potrzebna trzecia dawka szczepionki. Około dziewięć do dwunastu miesięcy po przyjęciu drugiej dawki szczepionki będzie potrzebna trzecia, powiedział Stephen Hoge, prezes firmy Moderna. Pokreślił, że podawanie kolejnych dawek nie będzie potrzebne, gdy pandemia się skończy. Zdaniem prezesa Moderny od dziewięciu do dwunastu miesięcy po całkowitym zaszczepieniu ludzie będą potrzebować kolejnej dawki szczepionki, podaje C N N. Tylko jeśli pandemia nadal będzie szalała, dodał Hoge. O krok przed pandemią, póki ryzyko zakażenia jest wysokie, ludzie muszą być jak najbardziej chronieni, mówił prezes Moderny. Przyznał, że podawanie kolejnych dawek nie będzie potrzebne, gdy pandemia się skończy. Wiem, że wszyscy bardzo boimy się zimy, kiedy jednocześnie występują inne wirusy układu oddechowego, takie jak grypa. Dlatego podanie trzeciej dawki szczepionki jesienią będzie jak najbardziej właściwe, powiedział. Musimy być o krok przed pandemią, zauważył. Hoge przyznał, że decyzja o podaniu trzeciej dawki szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście będzie należała do organów zdrowia publicznego, w tym do amerykańskich Centrów Kontroli i Zapobiegania Chorobom.